Pismo. Magazyn opinii. Krystyna Dąbrowska. Tafle. Czyta Katarzyna Hołyńska.
Bałam się wejść na przezroczystą taflę tworzącą okno w podłodze tarasu. 100 pięter nad ziemią. Stanąć tam. Spojrzeć w dół. Ale przyjaciel prosił, zrób mi zdjęcie z wieżowcami, miastem w tle. Więc cofnęłam się, żeby zmieścić w kadrze więcej i bezwiednie przeniosłam stopę z solidnej płyty na szybę. Tę krę, co się zaraz załamie. I ani się spostrzegłam, jak spadałam przez piętra na inną taflę, skutego lodem jeziora, rezerwatu przyrody na skraju blokowiska, gdzie zimą po zmroku w hokejówkach brata szusowałam samotnie przy ćmiącym świetle latarń, kreśląc płozami ósemki. Miałam może 12 lat. Jezioro brzuchomówca każde zdanie zaczynało trzaskiem. Krystyna! Teraz ja jestem w kadrze. Przyjaciel robi mi zdjęcie w oku przepaści. Patrzę w dół. Patrzę w dół. A kiedy chcę uciekać, rysuję stopą ósemkę.
Tekst ukazał się w 62. numerze miesięcznika Pismo, magazyn opinii. Czytała Katarzyna Hołyńska.